Miód, sprzedaż, teren monitorowany. Wejście na teren miasteczka tylko w czasie obecności właściciela, a myśmy już zadzwonili. Pani zaraz prawdopodobnie przyjdzie. A gdzie jesteśmy? Miasteczko Pszczele. A to moja piękna małżonka wcina coś tam. Co znalazłaś? Co znalazłaś? Poziomki. Czekamy na właścicielkę. Mamy okazję przejść się z właścicielką po tym miasteczku.
Całe popołudnie nie było żywej duszy.
Zobaczymy.
I tak mnie to trochę zniechęca, bo mi się, jak mogę robić, no to robię. To mi się nie ciągnie. A jak nie mogę się ani schylić, ani podnieść, ani nic, no to po co ja tu mam być?
Tak, tak. Siedząc, odpoczywać można w domu.
No to nie idzie.
Ale niech mi pani powie,
Nie należę do tych ludzi, którzy lubią siedzieć.
No pielęgnować jednak pani ma tutaj co.
niech mi pani powie, ten miód, który pani sprzedaje, jest z tych uli, z tej pasieki?
W tym roku niestety nie.
Aha.
Nie mamy miodu, nie wzięliśmy nic.
Aha.
Pogoda była taka,
No tak.
jaka była. No teraz czekamy na lipę, ale w ulach jest pusto na razie.
A z czego to jest lipa?
A zbierają. To jest dużo pszczół, one się rozmnażają.
No ale pszczółek tam widzę mnóstwo, no, no.
Jest dużo pszczół i one też potrzebują, nie? Tam dzieci.
Konsumują to.
No tak, wykarmić one też potrzebują jeść. No tak, one zbierają, no ale zapasów jakichś tam nie ma.
Powiem pani, że bardzo ciekawe miejsce. Jest naprawdę coś zadaszone.
No, kiedyś było dużo wycieczek, dużo takich
Aha, aha, aha.
Szkolnych, przedszkolnych takich wycieczek? Czy indywidualnych?
Też były, też. Ale dużo było wycieczek takich właśnie z całego kraju, już mogę powiedzieć, i zagranicznych.
O.
Autobusy przyjeżdżały. No to wtedy
A myśli pani, że na jesień jakieś zbiory miodu będą? Że przyjdziemy coś sobie... Można zadzwonić, zapytać?
na jesień?
No ja mówię, ale żeby kupić na jesień po prostu, nie?
Na jesień to już nie. No będzie, ja myślę, że tak.
No właśnie, że to sezonu.
To znaczy żona na pewno pyta pod tym kątem, że będziemy tutaj jesienią przejeżdżać.
A, no to zapraszam serdecznie.
Żebyśmy po prostu nie wjechali, a pani powie, wie państwo co, ale nie mam łyżki miodu.
Zobaczycie.
Powinno być już, nie?
Też tak może być.
Kiedyś chyba może się zaopatrzyć wtedy, nie?
Też tak może być.
Bo to już powinno być.
No.
Jasne.
No, staram się zawsze coś mieć, no ale no, ten rok będzie beznadziejny.
Aha, czy nie w takiej ilości jak
Nie pamiętam, kiedy był taki rok.
Można tam przejść naokoło?
Można, można.
Niech mi pani powie, czy jesteśmy bezpieczni?
Oczywiście.
Jakby było niebezpieczeństwo, to by mnie tu nie było.
To znaczy, wie pani, mnie, no nie miałem nigdy problemu tego.
Znaczy, wiem, pan się boi pszczół. Nie, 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 nie chodzi. One są bardzo spokojne, to jest taka rasa bardzo grzeczna.
Aha. A nie trzeba je przykładowo, że wchodzi jakaś wycieczka, przypuśćmy 20, 30 takich <clears throat> rozkrzyczanych dzieci, nie trzeba ich odymić, żeby były spokojniejsze? Nie.
Tego się nie robi.
Nie robi się tego.
Nie puszczam dzieci na górę.
Jasne. Aha, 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 rozumiem.
Jeżeli chodzi o to, tylko mogą być tu, bo tu pszczół raczej nie. One tu nie latają, one jeżeli lecą, to górą i szukają pokarmu.
Rozumiem. Mhm. Jasne.
No, jeżeli tam, no to przejdziemy, ale mniejszą grupką.
Mhm.
Biorę ich i oprowadzam, tam pokażę w uliku jakieś pszczółki, no tak jak dzieciom, nie? To tu.
Jasne.
Ale raczej tu na dole się.
Aha. Miejsce takie, powiedzmy, ale
Ale rzeczywiście niech pani idzie pierwsza, wie pani, bo jakby <laughs> miały zaatakować, to na pewno właścicielki nie zaatakują.
Cały chłop.
<laughs> Cały chłop, dokładnie. <laughs> Przepraszam, nie mogłem sobie darować żartu. Nie ma problemu, pójdę. Ale przygotowane ładnie, bo i huśtawki, i stoły. No, ciekawe miejsce, nie?
Kto szuka spokoju i ciszy, to znajdzie.
Dokładnie. Ale pierwsze, co właśnie żeśmy zauważyli wchodząc tutaj. Totalna cisza. To, tak.
Cisza i spokój.
Totalna cisza. Idź, kochana, pierwsza.
No, zadbane miejsce. Aha, czyli dwie osoby na prowadzi, a potem bezpiecznie.
<laughs>
Pierwsze kobiety, idźcie sobie, nie? Jak się wam nic nie stanie, to ja też pójdę.
Jakby nas na statek, ze statku na łódź puścił, to bym uwierzyła, tak?
No tu mamy też taki mikroulik, to jest tylko jedna ramka dla dzieci.
Mhm. Mikroulik, ale on nie jest...
Mikro to jest taki właśnie pokazowy bardziej.
Dokładnie, on nie jest zamieszkały.
Jak to nie?
O!
O to chodzi, żeby tu były pszczoły, nie?
O!
O!
Proszę.
Ile czysto siedzi.
Powiem pani, że ciekawie to wygląda z racji tego, że jest szkło i widać całą pracę tych.
No, bardzo ciekawie. <laughs> No, tak, jak ona tam się cały czas...
Mhm, mhm, mhm.
Tu gdzieś był matecznik, ale... Idźcie tu, czy już się wygryzła matka, czy nie?
Mhm. Mhm.
Nie wiem. No, ale uciekajcie.
No i gość oczywiście musi być za ulem zabezpieczony.
No, nie więcej.
Niech to pani zamknie, niech i pani da spokój, szkoda mi tych owadów.
Im się nic nie dzieje, tyle, że się denerwują, bo chciały wyjść na zewnątrz.
Mhm. Aha. Tu też ławeczka.
Do światła.
Naprawdę cisza i spokój. Naprawdę cisza i spokój.
No, pracujcie sobie dalej.
Zamknięte.
W sumie tych uli jest tutaj. Mhm.
Ale nie wszystkie są
<laughs>
tu są zakładane.
Mhm.
Tu nie.
Czy tu można chociaż na metr się zbliżyć?
Jak się strasznie boi, to muszę tam sobie tu pochodzić. Wie pani co, mój ojciec to robił cały. To powstawało przez lata, lata, przez 50 lat, żeby coś takiego zrobić, bo to był kamieniołom, taki zwykły nieużytek. No, ale teraz, no ja dużo tu pracowałam i zostałam. Nadal pracuję.
Szkoda pani serca.
No, teraz mi tego szkoda, żeby to po prostu zapoznać. No, brat się zajął pszczołami, no ja bardziej ogrodem. No, już brakuje sił trochę.
No tak, tak. Wygląda pani właśnie na kobietę, która ma 150 lat i niedługo umrze.
Wymaga
Nie mówię, że umieram.
Wie pani co? Ja z kim nie rozmawiam, to wszyscy się wybierają na tamten świat.
Ja się wcale nie wybieram.
Aha.
Tylko mówię, że ubywa mi sił.
To dobrze, pani głośno i wyraźnie, no to wie pani, <laughs> nie młodniejemy. Głośno i wyraźnie pani to zaznaczyła.
No, ja się nie wybieram na drugi świat. No, ale roboty tu jest dużo, także że to jest takie właśnie.
Mhm.
A pan mówi, że ten miód lipowy, czyli gdzieś tutaj są w okolicy lipy? I te pszczoły są.
No są, Nawet tu wzdłuż drogi.
Mhm. I te pszczoły gdzieś tam.
Ale one się też potrafią puścić chyba bardzo daleko, tak?
No, o. 3 kilometry to taki jest odległość pszczół.
Mhm, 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 mhm,
Taka no. Chociaż lecą dalej, jak nie ma zwierząt.
mhm,
Tylko że one nie byle co przyniosą, no one cały czas też spożywają to, co
No tak,
mhm.
a ileż tego ma.
jest ta droga tak męcząca, no właśnie.
No tak, ile ona tego może wziąć?
Tak.
No tu już są pszczółki.
Oj, tu już jest tak, tu już porządnie pracują.
Oj, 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 ale tu jest naprawdę...
No tu jest akurat oblot młodej pszczoły.
Mhm. Tu jest naprawdę już ogrom.
Jak młoda pszczółka się wykluje, to one później wylatują, żeby się zapoznać z terenem jakby, nie?
Mhm. Boisz się podejść?
No nie, nie chcę.
A urządliła cię kiedykolwiek pszczoła?
No, jak pszczoły to przeważnie gdzieś tam, nie, to osy chyba w sadach, a pszczoły gdzieś tam od sąsiada to gdzieś przylatywały to.
Mhm.
To też gdzieś głębiej.
No tam w ostatnim też jest taki właśnie ruch, no one
Aha, tam gdzieś się coś dzieje, czy jest
Mhm, mhm.
tak właśnie krążą koło ula i się zapoznawają z
zapoznawanie się?
Z otoczeniem.
terenem.
Mhm.
No a te, co latają, no to widać takie fiu, fiu, fiu.
Mhm.
To są te robotnice, które szukają pokarmu, nie?
Ach, te najbardziej pożyteczne dla wszystkich.
No.
No, powiem szczerze, że nie pałam sympatią, żeby tam podejść bliżej.
No, tu też mamy taki mały ulik.
Mhm.
Też można podpatrzeć.
Naprawdę.
No, dzieciaki mają frajdę. No,
No, wie pani, nie spotyka się tego typu rzeczy na co dzień.
No na pewno nie, no. Wiadomo, że tam gdzieś ta pszczoła lata, nie? Ale konkretnie jak to wygląda.
Znaczy, Czy to jest pszczoła, czy to jest osa, wie pani, trudno powiedzieć, tak.
Brzyczy.
Jesteśmy tak wybitnymi znawcami na ten temat.
Coraz więcej tych łąk kwietnych gdzieś tam powstaje przy miastach właśnie, żeby te pszczoły wabić, prawda? Gdzieś tam potem te uliki gdzieś.
Tak, żeby miało jak najwięcej. Wie pani co, kiedyś tu wszędzie były łąki. I siano się kosiło dwa razy w roku. I te łąki kwitły. Były zioła, było tych kwiatów dużo. Dopiero jak to przekwitło, to się kosiło. A teraz wyrośnie trawa tyle, oni już to ukoszą. I teraz nie ma tego kwiata.
Muszę przyznać, że naprawdę ciche, fantastyczne miejsce. Mam wrażenie, to oczywiście w formie żartu, że jest nawet zakaz <laughs> lotu samolotów. Taka cisza, taka cisza panuje. A one sobie żyją.
A jedzie samolot, a leci prosto. No, to muszę się zbierać.
To już pani wie. Czyli tutaj nikt raczej inny nie przyjeżdża, tylko osoby.
No raczej nie, no bo tu jedno właściciela. Przyjedzie i jestem w domu, no to podjadę, nie? Czy podejdę, nie?
Ja już wchodząc zauważyłem właśnie te świeczki, no.
Aha, widziałeś to ja
Fajnie. Fajnie było naprawdę odwiedzić, zobaczyć.
No. Zapraszam jesienią.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Do zobaczenia, do widzenia.